My name is Kara.
My name is Connor.
My name is Marcus.
This is our story.
This is our story.
Witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Ja jestem Kocur. Lecimy z kolejnym odcinkiem historii z Detroit. Przyznam szczerze, że nie pamiętam, kim teraz. Chyba Karą będziemy grali, o ile się nie mylę. Dosyć ciekawe wydarzenia ostatnich odcinków. Udało nam się doprowadzić przypadkiem całkiem do śmierci Connora. Ale nie martwcie się, Connor wróci. Connor jest jedyną z postaci w, w całej grze, która, której historia jest ułożona w ten sposób, że jeżeli coś mu się stanie, to CyberLife, tak? Wysyła, czyli ta firma produkująca androidy wysyła nowego androida do klientów.
Chodź, Alice, nie ma co czekać.
No właśnie, a my z Alice musimy poszukać miejsca na nocleg. O ile pamiętam. O, uciekliśmy z domu, niestety podczas tego zabiliśmy Toda i szukamy miejsca na nocleg. Okej. Tym razem spróbujemy może w domu. Tam jest jedno miejsce, w którym moglibyśmy się schować. Tam jest drugie miejsce, w którym moglibyśmy się schować. Motel. Wygoda, ale brak dyskrecji. Potrzebne pieniądze. Otwarte całodobowo, nie można tu spać. Poprosić o pomoc? No zobaczmy, co będziemy chcieli zrobić. Duża niewygoda, ale dyskrecja. No właśnie, nam zależy na dyskrecji. Brak wygody, ale bezpieczeństwo. Jak dostać się do środka? Mam taki pomysł, słuchajcie. Otwiera się dopiero rano, czyli tutaj w kawiarni się nie schowamy. Otwarte całodobowo, nie można tu zostać. No dobrze, pójdźmy sobie, słuchajcie. Sprawdźmy motel. Może pozwolą nam się przespać w motelu. Tylko że tu nas znajdzie policja, jak, jak będziemy... No, Android allowed. I czterdzieści trzeba zapłacić z góry. No dobra, tu się nie dostaniemy.
Chodzimy tutaj?
Musimy zdobyć czterdzieści dolarów i pozbyć się uniformu. Albo pójść gdzie indziej.
No dobra, nie pójdzie nam spanie w motelu.
Chodź, Alice, chodź. Nie zostawię, bo tu jest zimno. Spróbujemy się dostać domu, do domu, ale spróbujemy się dostać w trochę inny sposób, moi drodzy. Alice, nie uciekaj.
Pierwszy kurs już o godzinie szóstej trzydzieści pięć. Alice, jesteś przemarznięta.
Jest okej, nie czuję zimna.
Zgubiłyście się?
Nie mamy dokąd iść.
Wiem, kto może wam pomóc.
Przesłaliśmy sobie informację.
Ale to jest na drugim końcu miasta. To musi być tutaj.
O, już poszło. No dobra, mamy jakąś informację, gdzie będziemy mogli się schować później. Super. Na razie gdzieś sobie znajdziemy miejsce na dzisiaj. No.
Chodźmy, Alice. Dziękujemy za wybranie autobusów Detroit.
Dobra, sprawdźmy tutaj. Spróbujemy się dostać najpierw troszkę tu. Jest samochód. Spróbujmy. Tu są jakieś narzędzia. No super, no widzę, widzę te przecineczki. Myślałem, że może będę mógł się dostać gdzieś od tyłu do domu, nie? Byśmy się spróbowali dostać. O właśnie. To jest pusty dom.
Opuszczony dom.
No.
Przynajmniej nie będziemy moknąć.
Kara, nie podoba mi się to miejsce.
Wiem, wiem.
Nie wiem.
Tylko jedna noc, nikt nas tu nie znajdzie.
Znajdź szczypce. Na szczypce właśnie widziałem przed chwilą. Tu są szczypce. Idziemy po szczypce. Tnij.
Chodź, Alice, chodź.
Wszystko w porządku?
Tak, to tylko zadrapanie. Ostrożnie. Spokojnie, tylko się rozejrzymy.
No, znajdźmy drogę do środka. Jakoś tędy się nie da? Tędy się nie da, nie? Tędy się nie da. Chodź, Alice, chodź. Chodź, nie morknij. Marko, chodź tu się schowaj, o. Hmm.
Alice? Alice! Czekaj, co ty wyprawiasz?
Goście. Ralph nie lubi gości, są źli. Chcą skrzywdzić Ralpha.
Hmm.
Patrz, jestem androidem. Nie musisz się niczego bać. Chcemy tu tylko przenocować.
Goście są niebezpieczni. Patrz. Co zrobili Ralphowi.
Słuchaj, musimy się tu zatrzymać. Znikniemy z samego rana.
Wybaczcie Ralphowi. Ralph miewa problemy z samokontrolą. Czasem robi ze strachu rzeczy, których żałuje. Ralph bardzo wiele przeżył. Tak bardzo się boi, że ludzie znów go dopadną. Zostańcie tu, jeśli chcecie. Ralph was nie skrzywdzi.
Dobrze. Tylko na dziś.
<laughs> Chodźcie! No już!
Ralph zdrowo zakręcony jest. Następny z...
Ralph mieszka tu od kiedy uciekł. Ralph nigdy nie wychodzi, więc nikt o nim nie wie. Ludzie czasem przychodzą tu nocować, ale Ralph się chowa i czeka, aż pójdą. Chodźcie!
Okej.
Możecie się tu rozgościć. Ralph pójdzie do drugiego pokoju. Chciałby z wami zostać, ale jest zajęty.
Dobra.
To tylko jedna noc, Alice. Jutro znajdziemy coś lepszego. Dobrze. Połóżmy cię gdzieś. Usiądź, a ja rozpalę ogień.
No dobrze. Lecimy dalej. Rozpalimy ogień, tak? Znajdź zapałki, zbierz drewno. Co tu jest jeszcze? No kilka rzeczy tu jest. Zobaczmy, co tu jest po kolei. Jakieś drewno? Jest, ok, nie ma problemu. Co tu jest jeszcze, słuchajcie? Tu już chyba nic więcej. Dobra, szukamy dalej. A, Ralph, Ralph stoi tutaj, tak?
R A dziewięć. Co to znaczy?
Co?
Te symbole. Dlaczego to piszesz?
Nie wiem. Nie wiem.
No, będziemy sobie sprawdzać, co znaczy ten. Już dalej chyba nie pójdziemy, nie? Alice się ogrzała przy kocu, znaczy przy tym przy kominku. Znajdźmy koc. Tam będzie chyba, nie? Jakieś poduszki. Damy się małej rozgrzeć, bo jest naprawdę strasznie zmarznięta.
Możesz się kłaść. Robiłam, co mogłam. To niewiele, ale przynajmniej nie zmarzniesz.
No dobra. Zjrzymy się jeszcze, póki próbuję pójść na górę. Co jest na górze w tym domu? Chyba nic za bardzo nie ma w tym strasznie opuszczonym domu. Nie wygląda przynajmniej, że cokolwiek tu zostało. W łazience też nic nie ma. Okej. Okay. Tam było jeszcze jedno pomieszczenie, czy mi się wydawało? Tak, jest jeszcze jedno. To jest pomieszczenie Ralfa, rozumiem, tak? No dobra. No dobra, sprawdziliśmy na wszelki wypadek, czy to czegoś tu nie było specjalnego. Idziemy czuwać. Czuwamy przy Alice.
Dlaczego nigdy mnie nie kochał? Dlaczego zawsze się tak na mnie wściekał? Chciałam tylko żyć jak inne dziewczynki.
Może zrobiłam coś źle. Może nie byłam dość dobra. Może dlatego był ciągle wściekły. Chciałam tylko, żebyśmy byli rodziną. Chciałam, żeby mnie kochał. Czemu nie byliśmy szczęśliwi?
Nie wiem, Alice.
Ale ty mnie nie zostawisz. Obiecaj, że nie odejdziesz.
No jasne, że obiecam, nie odejdę.
Będziemy razem już na zawsze?
Dopóki nas policja nie złapie.
Oczywiście.
Jak na razie zamordowałam człowieka i porwałam dziecko. Będzie problem, Alice. Bądźmy szczerzy. Ale nie było takiej <laughs> odpowiedzi niestety.
Spróbuj usnąć. Dobranoc, Alice.
No dobrze, zaufanie Alice wzrosło. Okej, poszliśmy tą ścieżką, gdzie zostaliśmy w składzie. Ostatnim razem, tak jak graliśmy, nie, nie wiem, czy widzicie, zostaliśmy na noc w opuszczonym samochodzie. Dzisiaj zostaliśmy w składzie. Tu można było jeszcze nie, nie obiecywać. Nie obiecywać usiąść na krześle na koniec. Ale tak to chyba zrobiliśmy wszystko tak, jak było to zaplanowane. To dobrze. W takim wypadku, moi drodzy, myślę, że to jest, ponieważ to jest znaczna zmiana akcji, to rozpoczniemy sobie to, żebyście nie stracili wątku. Ale na tym, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Będzie taki troszeczkę krótszy odcinek i lecimy dalej. Trzymajcie się. Zapraszam na kolejny. Hej, hej.
My name is Kara.
My name is Connor.
My name is Marcus.
This is our story.
This is our story.